Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt pięć osób oglądało na żywo mecz Miedzi Legnica z Legią Warszawa. Na meczu gospodarze prezentują oprawę, na którą składa się transparent o treści Odpalamy odpowiedzialnie, na którym umieszczono również wizerunek komendanta policji z granatnikiem. To kolejny raz, kiedy kibice nawiązują do tej słynnej sytuacji. Choreografię dopełnia konkretne Piro Show. Zobaczcie materiał.
Proszę Państwa, przypominam, że zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie na imprezach masowych używanie środków pirotechnicznych bądź przygotowanych jest przestępstwem, które grozi sankcjami karnymi. Prawo. Proszę o natychmiastowe zaprzestanie używania środków pirotechnicznych. Jeszcze raz upominam kibiców i bardzo proszę o przestrzeganie zasad dotyczących nieużywania środków pirotechnicznych. Przypominam, że grozi za to sankcja finansowa zarówno dla kibiców, jak i dla klubu, a spotkanie decyzją arbitra może zostać przerwane.
Jak oceniacie oprawę kibiców Miedzi? Dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.